Siemanko, moi mili widzowie, z tej strony to ja WhiteWolf i witam was dzisiaj w przecudownym odcinku, w którym... Nie, nie dziękuję, idźmy z tym. WhiteWolf, powiedz nam to, co będziemy tworzyć, co będziemy tworzyć? Moi mili widzowie, co my będziemy tworzyć? My będziemy tworzyć Świętego Mikołaja! Woo! Wszyscy bijemy brawo! Bijemy brawo, moi mili widzowie! To będzie coś! Teraz, moi mili widzowie, oczywiście tutaj szukamy jak najlepszej kurtelinki dla świętego Mikołaja, ponieważ on musi wyglądać jak święty Mikołaj, jak Santa Claus! Oczywiście. To jest święty Mikołaj, to jest święty Mikołaj, moi widzowie! Chudy święty Mikołaj to nie święty Mikołaj. Przecież, moi mili widzowie, przecież jak to tak chudego się... Chudy święty Mikołaj. No przecież to jest niedopuszczalne. No moi widzowie, chudy Mikołaj. Już naprawdę ciasteczek nie jadł cały rok, się obchudził, wychudnięty jest w ogóle chłop, matko kochana. Już to się naprawdę człowiekowi aż żal robi, aż żal. Cóż my tu mamy za kurtelinki? Ja bym powiedziała, że to nie ma żadnej kurtelinki dla świętego Mikołaja. Żadnej. No nie ma. No ja nie mogę. O! Mamy! Moi mili widzowie, no idealny Mikołaj! Dobra, teraz robimy mu buzię. Mikołaj raczej nie jest głuchy, ponieważ musi słuchać próśb dzieci, czytanych mu przez elfy, więc raczej osobą niesłyszącą nie jest. Czy Mikołaj ma okulary? Mikołaj nie ma okularów, nie posiada okularów, więc nie robimy mu okularów. Czy Mikołaj ma makijaż? Nie ma makijażu, ale zrobimy mu takie pulasy, czerwone pulasy, bo przecież Mikołaj bez czerwoniuchnych pulasów to nie byłby Mikołaj. Cóż my tu jeszcze mamy? No nie chcemy tutaj żadnych takich udziwnień bardziej. Ja myślę, że te czerwone pulasy, jakie tutaj ma Mikołaj, to są jak najlepsze, jak najbardziej, takie, jak najbardziej adekwatne. Czy my tu możemy jeszcze mu zrobić na przykład jakiś makijaż? Będzie to normalnie smoky Mikołaj. Taki też właśnie, żeby on miał takie o, tylko troszeczkę mniej nasycone. No i teraz zaczyna się już prezentować jak Mikołaj.
No nareszcie mam Mikołaja. Dobra, teraz patrzymy mu włosy. Włosy oczywiście, że białe, no bo jak Santa Claus bez białych włosów, to moi widzowie, no przecież to nie byłby Mikołaj. Dobra, patrzymy, patrzymy. Mikołaj raczej jest przedstawiony jako takimi średnimi włosami, takimi łączonymi z brodą. Taki, wiecie, taki fancy Mikołaj. Więc szukamy fancy Mikołaja. Fancy Mikołaj, czy to będziesz ty? Myślę, że mogłyby się nadać te włosy, jakby były troszeczkę krótsze, ale tak ciupineczkę krótsze. Myślę, że te by mogły się nadać. To jest idealny Mikołaj, to jest Mikołaj, to jest moja wersja Mikołaja. Gdzie my mamy wielką, krzaczastą brodę. Wielka, krzaczasta, biała broda. No i teraz mamy Mikołaja, no to teraz możemy w ogóle się już bawić. Mikołaj jak dla mnie ma troszeczkę tutaj mniejszy nos i taki bardziej wzgórzysty nos, ponieważ musi wąchać smrody uliczne, a jak wiemy, smrody uliczne nie są zbyt przyjemne do wąchania, więc musi mieć troszeczkę większy nos, ale jednak bardziej taki w ten sposób większy, a nie w ten sposób większy. Mimo że jest zimno, to tutaj też mu dałam taki tutaj rozklapućkany. Nie wiem, kurczę, jak mu tutaj zrobić. No te usta to myślę, że takie, o, takie, żeby się w brodę wpasowały tylko. Tutaj te oczy takie bardziej, wiecie, takie lapońskie, takie, żeby, wiecie, zaspy jakieś nie przeszkadzały, żeby śnieg w oczy nie leciał, to myślę, że tutaj bardziej takie właśnie skośne te oczy. Bardziej właśnie takie przystosowane do zimnych pór roku. Dobra. Teraz brwi troszeczkę uniesiemy, ponieważ ma to być Mikołaj, to ma być Santa Claus. Moi widzowie, to ma być gościu, którego wszyscy na świecie kochają. Wszyscy. Rozdaje prezenty. Nieważne, czy jesteś biedny, czy jesteś bogaty. On da ci prezent w ten jeden dzień w roku. To jest nasz kochany Mikołaj. Dobra. Szukamy teraz mu czapulindy. Czapulinda musi być, bo Mikołaj bez czapulindy to nie jest też Mikołaj. Jest! Mamy to! Mamy! Dobra, no to teraz już tutaj mamy, coraz bardziej nam przypomina gościu Mikołaja. No patrzcie! Tylko jeszcze trochę go pogrubimy, bo przecież no, powiedzcie mi, no kto ciasteczek nie lubi, no? No gościu po prostu lubi sobie podjeść, tak?
To jest nasz Mikołaj. My mu nie żałujemy, prawda? My nie żałujemy mu jedzenia. Niech je chłop, niech je chłopaczyna. Co będziemy mu żałować? Raz w roku się objeść. Naprawdę, no. To jest cheat meal. Cały rok na to czekał. Dobra, moi widzowie. Cóż my tu mamy? Popularność, bo nasz Mikołaj jest popularny. Mikołaj jest popularny. To jest najlepsze, co może być dla tego Mikołaja. Cóż my tu mamy? Przyjaciel świata. To jest Mikołaj. To jest prawdziwy Mikołaj, przyjaciel świata. Teraz co my tu mamy? Ponury, śmiały musi być, bo musi mieć swoją charyzmę, żeby ten świat porwać ze sobą. Musi być kreatywny, żeby wymyślać pomysły na zabawki i zlecać je do wykonania elfów. Smakosz, bo przecież lubi ciastka. To się nazywa po prostu tutaj Mikołaj, no. I teraz, moi widzowie, tego nie wybieramy, przecież nasz Mikołaj to jest nasz Mikołaj. Czy my tutaj możemy wybrać? Oczywiście, że możemy wybrać. Więc, moi mili widzowie, co my tutaj dajemy? Czy aktorstwo? Nie, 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 bo nasz Mikołaj nie jest aktorem. Fotografowanie nie, nie lubi go. Ponieważ nigdy nie daje się złapać na fotografii. Gotowanie? Obżeramy się ciasteczkami. Ten jeden dzień w roku. Czy my tutaj mamy sprawność fizyczną? Oczywiście, że tak, bo wbrew pozorom tuszy Mikołaja, Mikołaj musi objechać cały świat i rozdać wszystkim dzieciom prezenty. Lubi śpiewać. Uwaga, uwaga, bo Mikołaj śpiewa kolendy. Umiejętności komediowe, bo wiecie, Mikołaj musi umieć zażartować, wiecie, on musi się umieć obracać w towarzystwie. Dobra, biały lubi, lubi czerwony, lubi oczywiście bardzo polskie kolory, bo jak wiadomo, ten Mikołaj, którego tworzę, będzie Polakiem, ponieważ tworzę go w Polsce, więc to będzie polska wersja Mikołaja. Cóż my tu mamy? Co my tu jeszcze będziemy dawać? Nie lubi brązowego i nie lubi czarnego, bo to takie ponure kolory, szarego też nie lubi. Ale wszystkie żywe kolory uwielbia, dlatego że jest Mikołajem i jest super. Tak, i to są moje argumenty, dlaczego tak dam. Tutaj oczywiście, że muzyka, zimowe świętowanie, bo czemu by nie? Muzyka z całego świata, bo jeździ po całym świecie, prawda? Cóż my tu jeszcze mamy, widzowie, widzowie? Czy muzyka retro? O, ne, ne, ne. Tego nie dajemy, strasznej muzyki nie lubi, bo to Mikołaj, tutaj nie. Wszystko, co straszne, to nie jest związane z Mikołajem. Piosenka autorska, myślę, że tak.
Tutaj bardzo fajnie, bardzo fajnie. Lekka muzyka, muzyka klasyczna. Myślę, że nie. Myślę, że to już wszystko. Teraz zajmiemy się wybieraniem głosu Mikołaja. Cóż my tu mamy? Ten głos jest perfekcyjny dla Mikołaja. Jeszcze nie zdecydowałam, co będzie w następnym odcinku, więc na razie zostawię mu takie, jak są. I teraz tak, gdzie jest żywy chód? Dziarski chód! To jest Mikołaj! Albo energiczny. No ten też, no dla mnie to jest po prostu super pozytywny gościu. I teraz tak, patrzymy. O! Może tutaj bardziej tak dorosły? No idealnie, moi widzowie. Teraz dajemy mu imię święty Mikołaj. Proszę bardzo. I teraz będziemy mogli mu zrobić jego renifera! Tak naprawdę nie będzie to renifer, tylko będzie to pies. Myślę w sumie, że tego pieska będzie można udekorować tak, żeby wyglądał trochę jak renifer. Ja nie mówię, że on będzie bardzo wyglądał jak renifer, bo ja nie jestem simowym builderem. Wiadomo, o co chodzi. No ej, stary. O właśnie, uszy, uszy. Uszy, bo się normalnie śnieg w nie zawieruszy. Dobra, teraz tak. Myślę, że ten nosek będzie spoko, bo bardziej jest taki reniferowaty. Bardziej wielkie oczy, tylko te oczy wyglądają troszeczkę tak... O właśnie, żeby to one były takie... Taki bajkowy chciałam, żeby to był taki reniferek. Tylko że troszeczkę smutny wygląda ten piesiek. Taki mu, o, damy trochę bardziej wydłużoną tą kufę. Dobra. I chciałabym, żeby piesio nasz kochany był brązowy. Cały brązowy piesio. Proszę bardzo. Nie wiem, jak tutaj się dokładnie o... O właśnie, w ten sposób będzie łatwiej. My się tutaj będziemy bawić w twórcę reniferów. Rogów mu chyba nie będę mogła w edycji tutaj właśnie wyglądu dodawać, więc dodam je jako odrębną część garderoby tego psiaka. Tutaj chyba będę musiała go poprosić o wstanie, bo się troszkę przykleił do podłoża. Dobra, tu wszystko będziemy musieli pomalować całym, tylko mówię o łapkach jego, że będziemy musieli pomalować na biało jak odprysk śniegu.
Bo przecież renifery są całe w śniegu, prawda? Więc dobra, usiądź sobie. Tutaj jeszcze. Dobra, teraz wstań. Albo się w sumie odwróć, to będę miała. Dobra, git. Tutaj pod pachami ci jeszcze. Ten ogon w sumie to jeszcze musi być cały. Tutaj jeszcze właśnie te łapy pod spodem. Dobra. Teraz, moi widzowie, robi się najciekawsza część tego. Mamy tutaj już mniej więcej gotowego renifera. Taki niby reniferek, niby to taki piesek. I teraz, moi widzowie, bierzemy sobie kolor czarny. Tylko gdzie tutaj jest kolor czarny? Czemu mam tutaj takie ciemne to wszystko? Dobra, bierzemy tutaj kolor, o właśnie, czarny. Malujemy mu te łapeczki, tak żeby były czarne. Calutkie będą czarne i będą imitować kopytka. Dobra. Z tyłu też. Będziemy imitować mu te kopytka. Okej. Dobra, i teraz, moi widzowie, o czym ja mówiłam z tym białym? Tutaj mamy biel białą. I teraz tak. Zmieniamy sobie brush na, powiedzmy, że taki. Troszeczkę zmniejszamy i troszeczkę, o właśnie, ustawienie pędzla. Nie no, jeszcze trochę zmniejszyć, o właśnie. I takie tutaj ciapki. Takie ala śnieżynki. Bo przecież tak często są właśnie przedstawiane reniferki. Tutaj jeszcze damy mu trochę przyśnieżoną buźkę, żeby wyglądał bardziej jak reniferek. Dobra, <clears throat> i teraz, moi widzowie, bierzemy trochę łepek i go rozszerzamy, że się tak wyrażę. Nogi trochę bardziej ogarnę na większe, bo też ma wyglądać bardziej jak renifer, nie jak pies. O właśnie. Ogonek myślę, że taki mniejszy. Taki myślę, że mniejszy, bo to jednak ma być reniferek. Dobra, o reniferek, no <laughs> fajne nawiązanie. Reniferek. Czy my tu mamy jakieś coś. No chyba nie mamy. No kurczę, o nie, nie będziemy mogli zrobić prawilnego reniferka. No cóż, Zrobimy te uszki troszeczkę mniejsze. Ale przynajmniej będziecie wiedzieć, że to miał być reniferek. Taki ładny, piękny. Tutaj, o. No nie takie, bo to wtedy bo wyszedł lewek. O. I tu jeszcze jakby miał rogi, to już by w ogóle wyglądał jak renifer. Mi smutno teraz. O nie, ma zeza. Czemu masz zeza? Nie, nie miej zeza. Zezolku. Mały zezolek. O, widzisz, teraz już nie masz zeza. Ładnie patrzysz. Dobra, naprawiłam mu wzrok w jednym momencie, a zrobimy go z heterochromią. O, patrzcie, jaki ładny reniferek. Tylko jeszcze o jednej rzeczy bym przecież zapomniała. Moi widzowie, tego nie możemy dopuścić. Rudolf. O. Idealnie i nazwiemy go... Jest oddana, a to jest suczka. No patrzcie, to musi być samczyk. Tak, żeby brzmiał bardziej jak renifer, nie jak pies. Dobra, git. Rudolf będzie się nazywał. I tu w sumie nie wiem, czy będę chciała mu też, że tak powiem, jakąś żonkę robić. Chociaż w sumie małe renifery. Nie. Nerwowy, na pewno będzie aktywny, aktywny, bo przecież musi cały świat oblecieć w jedną noc razem ze swoim panem. Myśliwy raczej nie, tropiciel, tropiciel, bo musi tropić domy. Tak. Bardzo piękny renifer. Więc tak, mamy Mikołaja i mamy jego przyjaciela Rudolfa. Więc tak, zapisujemy całą rodzinkę i będziemy ją przeprowadzać. Będziemy przeprowadzać Mikołaja! To trzeba sprawdzić, moi widzowie. Będziemy normalnie w willi z tym Mikołajem żyć. Ja tutaj zrobiłam tą piękną... Tutaj oczywiście zima, no bo gdzieżby indziej mogli żyć. Tutaj zrobiłam to na nowym save'ie z racji na fakt, że to jest specjalny save świąteczny. Ja nie będę, kurczę, wszystkich ze wszystkimi mieszać. Wszyscy mają być na jednym pięknym mieszkanku. Więc tak, co my tu mamy? Dobra, no samotny strumyk czy jakiś tam strumyk, nieważne. Wprowadzamy go tutaj. Ja jak na następnym odcinku wpiszę sobie trochę kodu Motherlode, to wtedy będzie bardzo ciekawie i będę mogła wtedy wprowadzić Mikołaja do naszej cudownej willi, w której będzie mieszkał docelowo i będziemy ją na następnym odcinku sobie dekorować. Ogólnie nie wiem, czy streama z tego dekorowania nie zrobię, więc będzie ciekawie. O matko kochana, panie Mikołaju! Ależ pan tu normalnie zamarznie, no panie Mikołaju! Dobra, ludziska, ja się z wami żegnam, to byłam ja, do zobaczonka, do widzonka. Tak, to byłam ja. Bye! I tutaj wychodzimy z gry.